Dzień dobry. Czy możemy żyć wszyscy w zgodzie? To pytanie pada pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku z ust czarnoskórego mieszkańca Los Angeles Rodneya Kinga, który rok wcześniej zatrzymany jest przez patrol drogowy czterech policjantów do kontroli drogowej i sprawa kończy się tak, iż tych czterech policjantów katuje Rodneya Kinga nieomal na śmierć. Całość zostaje nagrane przez, zostaje nagrana przez przypadkowego świadka, tak więc cała Ameryka może oglądać film z tego zdarzenia. Nie dziwi więc fakt, że gdy ława przysięgłych uniewinnia czterech policjantów w obliczu tak oczywistych dowodów, w Los Angeles wybuchają zamieszki. Zamieszki głównie na tle rasowym. Trwają sześć dni i owocem tych zajść są pięćdziesiąt trzy ofiary śmiertelne, siedemset budynków spalonych i w momencie, kiedy omal nie ginie kolejna ofiara, biały kierowca ciężarówki, Rodney King udziela wywiadu, w którym zadaje to słynne pytanie. Wtedy ono być może wstrząsnęło Ameryką, dzisiaj jest raczej synonimem kulturowego kiczu, przedmiotem żartów, pytaniem, które zadaje się i wywołuje ono po prostu uśmiech. Minęło prawie dwadzieścia lat od tych wydarzeń i choć nie na tle rasowym, ale politycznym, wielu twierdzi, że Ameryka dziś jest podzielona jak nigdy wcześniej. Polityka i religia to obszary we współczesnym świecie, w których podziały między ludźmi wydają się najmocniejsze. Dyskusje na tematy polityczne lub religijne wywołują ogromne emocje. Potrafią podzielić przyjaciół, potrafią sprawić, że rodzina ze sobą się nie spotyka. W najlepszym wypadku jakże często stają się tematami tabu podczas wspólnych spotkań, tematami, których nie poruszamy, aby nie doprowadzić do, do kłótni, do zerwania relacji, do pęknięcia, które bardzo trudno będzie usunąć. Tematyce podziałów i pęknięć między nami poświęcone więc będą odcinki kolejne tego podcastu, ale warto zauważyć, że bardzo się staram, aby każdy pojedynczy odcinek był spójną całością, niósł wartościowe przesłanie i można go było słuchać zupełnie oddzielnie. Do czego oczywiście zachęcam. Wspomniałem, że Stany Zjednoczone są w momencie głębokiego podziału na gruncie polityki. Nas, Polaków, chyba najbardziej powinna smucić katastrofa smoleńska. Niedawno obchodziliśmy jedenastą rocznicę tejże tragedii, gdzie ginie prezydent, elita naszego kraju w katastrofie lotniczej i po chwili zjednoczenia się jako naród w obliczu tragedii odnajdujemy się w rzeczywistości bardzo głębokiego podziału z powodu tej tragedii. Wielu ekspertów uważa, że, że właśnie Smoleńsk podzielił nas, Polaków, na tych, którzy uważają, że ta komisja jest właściwa, a ta niewłaściwa, że stało się to albo to. Oczywiście żadna tajemnica, jako Polacy jesteśmy w tej chwili ekspertami od, od katastrof lotniczych, od ich wyjaśniania. Niestety efekt jest taki, że, że dziś jesteśmy podzieleni, podzieleni bardzo głęboko. Nie widać żadnego światła w tunelu na zmianę tejże sytuacji. Dlaczego tak się dzieje, że sytuacje, które wydawałoby się, że mogłyby pomóc w usunięciu pęknięć, różnic zdań, kłótni i podziałów między ludźmi, nie tylko tego nie robią, ale te podziały jeszcze bardziej pogłębiają. Powodem takiego stanu rzeczy jest coś, co jest w każdym z nas, a co można by nazwać wrodzonym moralizatorstwem. Nie tylko jesteśmy ludźmi moralnymi, istotami, które potrafią odróżnić dobro od zła, ocenić, co jest dobre, a co złe, co jest właściwe, a co nie, co jest godne pochwały, a co jest godne potępienia. O tym, skąd ta zdolność w nas się bierze, będzie w następnych odcinkach, ale oceniamy innych, krytykujemy innych, moralizujemy innych. I w tym właśnie tkwi problem. Kocham Pismo Święte, gdyż ono nie koloryzuje prawdy o nas ludziach. Chrześcijanie wierzą, ja tak też wierzę, że najważniejszym wydarzeniem w historii jest śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Jezus podczas ziemskiej służby zapowiada swoją śmierć i zmartwychwstanie swoim uczniom, dwunastu apostołom. Kiedy robi to drugi raz, uczniowie zamiast pociągnąć go za język, skupić się wobec tego doniosłego wydarzenia, rozmawiają ze sobą o tym, kto wśród nich ma być największy.
Jezus, wiedząc o tym, pyta ich, o czym rozmawialiście w drodze, ale oni milczą, bo się wstydzą powiedzieć, że moralizowali siebie nawzajem. Mówili innymi słowy, ty masz mniejsze kompetencje niż ja. Ty jesteś nie tak mądry jak ja. Gdybyś się bardziej postarał w życiu i zrobił to czy tamto, być może byłbyś największy z nas, ale to ja jestem największy. Nie inaczej się ma rzecz, kiedy Jezus trzeci raz zapowiada swoją śmierć i zmartwychwstanie swoim uczniom i oni znowu, zamiast skupić się wokół tego doniosłego wydarzenia, być razem, zjednoczyć się wokół czegoś ważnego, no tym razem dwóch z nich, Jakub i Jan, zadają pytanie Jezusowi, w cudzysłowie, na temat. Czy możemy być Twoimi przybocznymi? Czy możemy zasiąść jeden po lewej, a drugi po prawej Twojej stronie wtedy, kiedy zaczniesz panować jako król? To pytanie oburzyło pozostałych dziesięciu i to wcale nie jest dziwne, gdyż wywoła-, wywołało podział. My może nie, nie, trudno powiedzieć, jakie były ich motywacje, ale być może sk-, skorzystali z takiego naturalnego prawa pierwszeństwa. Kto pierwszy, ten lepszy. Czyli oddzielamy się od tych dziesięciu, bo są tylko dwa miejsca, więc, więc my pierwsi się zgłaszamy do tego, by być, Panie Jezu, Twoimi przybocznymi. Skoro więc wstrząsy, wielkie wydarzenia, tragedie nie działają, nie jednoczą nas, ale, ale dalej się dzielimy, dalej się kłócimy, może przełomu należy szukać gdzieś bliżej. Może on jest bardzo blisko, może jest w każdym z nas. Pan Jezus mówi pewnego razu takie oto słowa. Dlaczego widzisz drzazgę w oku swojego brata, a belki we własnym nie dostrzegasz? Obłudniku, usuń najpierw belkę z własnego oka, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć drzazgę z oka swego brata. Oto mamy tu postawę absolutnie przeciwną moralizowaniu. A może ktoś z was ma jakiś pomysł, jak zburzyć ten mur, który, który dzieli nas, Polaków? Napisz o tym w komentarzu. Bardzo do tego zachęcam. A może ktoś w swoim osobistym życiu, w takim, w takiej skali mikro doświadczył uleczenia jakiegoś pęknięcia w relacji i chciałby się tym podzielić. Również do tego bardzo, bardzo zachęcam, aby napisać o tym pod filmem. Na dziś to już wszystko. Do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień.